Witajcie o poranku, bardzo wczesną porą. Tutaj Monika i perfumowy Orient Express. Jest kawa, musi być. No nie tylko perfumami człowiek żyje, czasami trzeba wstać rano i pójść do pracy, aby zarobić na te perfumy. Tak, taki króciuteńki filmik, maleńka aktualizacja z moich ostatnich nagrań, takich na spontanie, że tak powiem. Aktualizacja, podsumowanie w jakimś sensie, ale póki co powiem Wam, że towarzyszy mi w słuchawkach Piejo kury piejo Grzegorza z Ciechowa, czyli Grzegorza Ciechowskiego, który, jak ostatnio odkryłam, był moim pierwszym idolem muzycznym i miałam wtedy około 7 lat, kiedy słuchałam Republiki. Jest to bardzo fascynujące odkrycie, w jaki sposób ta muzyka ukształtowała moje spojrzenie na świat i na sztukę w ogóle. Dobrze. Aktualizacja króciutka. Ostatnio opowiadałam Wam o perfumach Beautiful Mind, o perfumach molekularnych i o Etro Etra. No i mówiłam o tym, że będę nakładać te perfumy jednocześnie, czyli będę je mieszać, ponieważ perfumy molekularne też służą właśnie temu, aby próbować je łączyć z innymi perfumami. Tak też robię i powiem Wam, że efekt jest świetny, zachwycający, mimo że ja generalnie nie lubię mieszać perfum. To akurat w przypadku tych dwóch to się bardzo sprawdza, bo Etro Etra to przepiękny zapach, ale nie jest on bardzo trwały i nie ma też on wielkiej projekcji. Także kiedy nakładam te dwa, no to mam już absolutną pewność, że po pierwsze one do siebie pasują, są lekkie, aromatyczne, kobiece, też w pewnym sensie miękkie, pasują do siebie, a po drugie właśnie ten Beautiful Mind pięknie, pięknie właśnie podbija Etro Etra i mam pewność, że będę pachnieć cały dzień i projekcja będzie super. Także te dwa zapachy towarzyszą mi, będą mi towarzyszyć dzisiaj w pracy. I jeszcze powiem Wam, co odkryłam, że w tym właśnie zapachu Beautiful Mind, piękny umysł, jest właśnie molekuła hedione. Nie wiem właściwie, jak to się czyta po polsku. Pisze się hedion, Jest to taka ciekawa molekuła, która powstała już dawno temu i była uzyskiwana z absolutu jaśminu. Natomiast w tej chwili jest pozyskiwana syntetycznie i pierwszy raz została użyta w perfumach Dior Sauvage, ale tych z 66 roku. Zresztą świetna kompozycja. Taka pierwsza aromatyczna, bardzo uniwersalna kompozycja Diora dla mężczyzn. I tam ta molekuła została użyta pierwszy raz. Natomiast właśnie w tym Beautiful Mind jest również hedion. I ta molekuła absolutu jaśminu jest o wiele bardziej lekka, cytrusowa i nadaje kompozycji lekkości, świetlistości i zaokrągla, jeżeli tak można powiedzieć, kompozycję. Sprawia, że ona jest właśnie taka okrągła, nie jest kanciasta. To jest też zaskakujące dla mnie, że ja nie przepadam za jaśminem, a ta molekuła hedion, no, jest to coś ciekawego, jest to coś, co dodaje rzeczywiście kompozycji takiego światła. Czy ja coś jeszcze miałam Wam powiedzieć? Tak. Zdecydowanie, że w tym tygodniu ukaże się film, który będzie nosił tytuł 10, może 12, jeszcze nie wiem, muszę policzyć. 10 najbardziej jakościowych i najpiękniejszych perfum, jakie odkryłam w 2022 roku. Tymczasem życzę Wam miłego dnia i dziękuję za uwagę.